Tylko biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka biedronka.
Nokia model 20p. Telefon posiada podszarość, z Bluetootha nawet można dzwonić. Jedyne 13 zł i 13 groszy za kilogram telefonu. Rower firmy Bicyce. Kup 2, a trzeci dostaniesz, jeśli oddasz te dwa, co kupiłeś. Rower posiada napęd na pół koła, hamulce jeśli jeszcze działają, dzwonek z melodią Lola, nie zwlekaj, kup. Polecany przez rowerzystów. Jedyne 506 zł plus VAT. Adidasy firmy Klop super nowe buty. Made in Kazachstan. Załóż, a dostaniesz grzybicy. Polecane przez izraelskie dzieci. Jedyne 19 zł i 99 groszy za but. Kotlet firmy Pleśniak Pol. Prany chemicznie. Kotlet mający na celu zwolnić dzieci z lekcji. Firma nie ujawnia składników. Polecane przez Instytut Matki i Dziecka. Jedyne 32 zł i 45 groszy za 1 kilo mięcha.
Idą święta. Ciekawe, kto mnie kupi.
Odżywka, która zapobiega rozdwajaniu włosów?
Nowy marynowany kurczak.
A jak zapomni cię naładować?
Przecież działamy też na paluszki.
A wiesz, co jest w nas jeszcze ważniejsze?
Zdrowy połysk i ochrona przed rozdwajaniem.
Septolete.
Poczuj relaksujący aromat brzoskwini, radosny zapach wiosennych kwiatów, zmysłową woń magnolii i wanilii.
Septolete.
Zapamiętuję zapachy natury.
Nowy marynowany kurczak. W KFC.
Znany sposób na każde gardło.
To nie jest zwykła szczoteczka, to
Alcatel One Touch Easy. Tylko teraz, tylko 599 zł.
Kolorowych świąt!